Siemaneczko! Widzieliście ten taniec? Nazywa on się Floss i taki sam taniec zatańczyłem w teledysku, który ma prawie pięćdziesiąt milionów wyświetleń. Nigdy wam o tym nie mówiłem, więc chyba czas najwyższy to zmienić, więc lecimy z tematem. A więc tak, kanał Nerd Out, który ma dwa przecinek siedem miliona subskrypcji, stworzył piosenkę o Fortnite, no i potrzebował właśnie różnych rzeczy do teledysku, no więc ja, jako tutaj dobry, uczynny chłopak, yy, <laughs> wysłałem im kilka klipów z gierki, plus właśnie jak tańczę Flossa, no i wszystko jest zawarte w tym teledysku do pioseneczki od nich, który ma na ten moment ponad czterdzieści sześć milionów wyświetleń i ponad czterysta jedenaście tysięcy łapek w górę, więc chore, chore liczby. Jest to jedna z najpopularniejszych piosenek, jaka kiedykolwiek powstała o Fortnite, więc to jest naprawdę totalna masakra i została ona wydana dwudziestego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku, więc, więc dosyć dawno. Był to czas sezonu drugiego, czyli sezonu, w którym mi osobiście grało się najlepiej wtedy, nie wiem czy pamiętacie, ale zrobiłem rekord fragów Polski, więc zrobiłem trzydzieści dwa kile solo na składy. Jeżeli jeszcze nie widzieliście filmiku właśnie kiedy robię reakcję na mój rekord fragów, to tutaj możecie kliknąć w linkacza, tutaj jest odsyłacz do tego, jak właśnie reagowałem na mój rekord fragów trzydzieści dwa solo na składy, więc warto zobaczyć. A my lecimy z pioseneczką po prostu od Nerd Out, czyli mega popularnego kanału, którego tworzą trzy osoby, no i one właśnie razem go prowadzą, trochę jak ja z Sugarem, tylko właśnie oni robią różne parodie muzyczne. No i co? Przechodzimy po prostu do sedna, przechodzimy do pioseneczki. To były dobre czasy w ogóle, drugi sezon, coś pięknego. Best, best memories, najlepsze czasy Fortnite'a według mnie. Mi się przynajmniej wtedy najlepiej grało. No i zobaczmy, jak to wygląda. Nostalgiczna pioseneczka.
Laying on the mat, it's time to go. All my people in the squad trying to find a foe. We was getting in the groove on the battle bus. Now look at these fools coming after us. Everybody come around, let's get it started. Dancing on daily the party. Getting knocked down, you broken hearted. Crawling on the ground. Let's get it started. Slide to the left, shake it to the front. Move it all around, we flossing, baby.
No i widzicie, kto tutaj tańczy. Nie wiem, czy kojarzycie ten setup, ale to właśnie mój stary setup, moje stare biureczko. Nie no, biurko mam te same, ale po prostu troszeczkę sprzęcik się już zmienił. No i właśnie tutaj tańczyłem Flossa w teledysku, który ma prawie pięćdziesiąt milionów wyświetleń. Więc naprawdę wow. Fajne uczucie być częścią tak dużej piosenki, to jest coś naprawdę fajnego. Kurde, i zobaczcie, jak tutaj wywijam. Jeszcze raz to zobaczmy.
Slide to the left, shake it to the front, move it all around, we flossing, baby. Look at all the We tossing, baby. Dancing on your body, don't call us crazy.
No, Rafaellox tańczy flossa normalnie.
Hey, you, what's that sound? Everybody look what's going down. Ah, yes, ain't that fresh? Everybody wanna get down like that.
No i czemu właśnie tutaj e, nerdauci wykorzystują różne klipy od swoich widzów? Po prostu zrobili film, w którym powiedzieli, że żeby przesyłać im takie pliki z różnymi tańcami z Fortnite'a i że oni dodadzą je do swojego teledysku. To sobie pomyślałem, no ja jestem mistrzem tańczenia flossa, to ja nie zatańczę na ich teledysku. Tak sobie pomyślałem, no i wysłałem, no i faktycznie zawarli ten mój taniec w oryginalnym teledysku, więc naprawdę spoczko sprawa. No i dalej są jeszcze moje klipy z, z meczów, po prostu jakieś klipy, ładne strzały.
I got my sniper rifle, I got a Hollywood, got a grenade launcher, I'm about to blow 'em up.
Ale piosenka jest naprawdę spoko.
I got the pump, baby, gonna pop.
Zostawcie suba i łapkę w górę.
Clears, you know I'll be dancing on your body. I'm dancing on your body.
To były czasy w Fortnite, że po prostu zabiłeś kogoś, to tańczyłeś nad jego ciałem. W sensie ja tak nie robiłem, bo ja tryhardowałem pod kile i nie miałem nawet czasu, żeby tańczyć nad ciałami, ale każda osoba, która kogoś zabiła, od razu tańczyła nad jego ciałem i dlatego powstała ta pioseneczka Dancing on your body, czyli tańczę nad twoim ciałem.
I'm dancing on your body. Stumping, music pumping, dancing on this dude like nothing, grabbing all his loot and running. What you doing? Shooting something. Hey, what you doing, cuz? That bush ain't fooling us. You think you stupid, huh?
Niektórzy faktycznie tak kampili w krzakach. No, jak teraz ktoś tak kampi, to już z góry wiadomo, że ta, ta osoba nic nie ogarnia. Wtedy naprawdę sporo osób tak kampiło w różnych krzakach, bo, bo po prostu nikt nic nie ogarniał i to była jedna z wielu taktyk na zwyciężenie gierki. Tak kampienie, kampienie, kampienie i później zabicie jednej ostatniej osoby. Oczywiście znowu tutaj muszę zaznaczyć, ja tak nie robiłem, ja byłem skillowym graczem, to były moje lata świetności, więc ja byłem kozakiem, latałem, zabijałem totalnie każdego.
Ride that pony on your butt then, like a shield off. Now he killed off, running to his body, then I dab like a real boss. Can't nobody stop me when I'm blasting. You asking how many dances do they have, and we got them all. In retail row, we cash. In the middle of Loot Lake, we splash. Lottie dottie, we likes to party. We're here to cause trouble and we
Dancing on your body. I'm dancing on your body. I'm dancing on your
I w ogóle w tej piosence śpiewają trzy osoby, czyli właśnie wykonawcy są twórcami tego kanału, nie? Oni tam w trzech prowadzą ten kanał i tutaj oczywiście też w trzech śpiewali, jakby dogrywali się. I muszę powiedzieć, że z jedną z tych osób po prostu sobie grałem kiedyś składziki. Grałem sobie składziki z takim youtuberem, który ma ponad dwa i pół miliona subskrypcji, więc chyba spoko sprawa. Ale troszeczkę tam nie wbijałem na ich Discorda, bo ciężko byłoby mi się porozumiewać tak płynnie po angielsku, więc uznałem, że ja po prostu będę strzelał i, i nie wbijałem na ich Discorda, nie? Wtedy byłem jeszcze młodszy i troszeczkę bym się stresował tym, że, że nie umiem jakoś perfekcyjnie gadać po angielsku, a zwłaszcza dawać szybkie info w gierce. Więc sobie tak na chillku grałem, strzelałem headshoty, no i oni mówili zawsze, że jestem mega skillowy. Cały składzik tak mówił, ale on też, ta osoba właśnie, która jest częścią tego kanału.
Body.
To są piękne tańce z drugiego sezonu. Karnecik wyszedł, był taki hype na to wszystko. Bomb Dance. Z tą osobą grałem. Tą osobą, która śpiewa tą zwrotkę właśnie.
Gunning the enemy. He's falling hard, now I'm coming to end him. He knows that it's over.
Czy wy widzicie to? Widzicie, kto tam kurde strzela? Rafaellox, zobaczcie pierwszy klip, który im wysłałem. Była to trzysta sześćdziesiąt ze snajperki, więc tutaj spowolnię specjalnie prędkość odtwarzania, żebyście mogli ją zobaczyć. trzysta sześćdziesiąt, szybki scope i Bambik zabity. Pyk. Łatwiutko, no i to był pierwszy klip, który im przesłałem. Lecimy dalej.
Dancing on your body.
Flosik.
I'm dancing on your body. I'm dancing on your body.
I got the hole in one.
Got a grenade launcher, I'm about to I got the pump, baby, gonna pop 'em with a shot.
Blow 'em up. Widzieliście, kogo to akcja? Rafaellox, dwie trzysta sześćdziesiąt z pompy, no. I to jeszcze miałem naprawdę zero H P w tamtym momencie, więc przeżyłem na równym jednym H P. Piękna akcja, zobaczcie, to jeszcze raz nie będę spowalniał, ale zobaczcie, zobaczcie, jaka piękna akcja mi tam wyszła.
I got the pump, baby, gonna pop 'em with a shotty.
Pyk! Bum!
And when the smoke clears, you know I'll be
O! Piękne, piękne strzały.
Dancing on your body.
Przypominam, że wtedy ludzie ledwo co umieli budować rampy, a ja robiłem jakieś piękne trickshoty.
No i to by było na tyle. Tutaj właśnie mówił, że mamy nadzieję, że się pioseneczka podobała. No i co? I jeszcze z takich ciekawostek to nawet dodali mnie do opisu mój kanał, który aktualnie zmienił nazwę na Zjednoczeni, z tego co wiecie chyba, i wprowadzę go aktualnie z Sugarem, ale kiedyś miałem kanał o nazwie rafaellox, no i po prostu tutaj dali linkacza do mojego kanału, który aktualnie to nasz kanał Zjednoczeni, no i linkacz oczywiście dalej działa, więc naprawdę spoczko opcja, fajnie, że właśnie nas tutaj podlinkowali, a ja chciałbym wam powiedzieć, że wbijamy pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji do końca roku, więc musicie zostawić, zostawić subika w tym momencie, zostawicie, proszę, proszę, zostawcie suba, lecimy po pięćdziesiąt ka, może się uda z waszą pomocą. Stare dobre czasy, może nie jeżeli chodzi o YouTube'a, ale jeżeli chodzi o granie w Fortnite'a i samą przyjemność z grania, to na pewno. Jeżeli podobał wam się taki troszeczkę nostalgiczny, a troszeczkę opowiadankowy, no to zostawcie teraz subika i łapeczkę w górę. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to piszcie też w komentarzach, a ja się już z wami żegnam. Cześć, cześć, siema!
From the south side, we warriors. My bloodline vainglorious. My storyline victorious. Ain't just me, it's more of us. And we out here, we out here. We all in, no doubt here. Chase money bags, no clout here. Go dead in, no route here. From the